Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj wyprowadzimy sobie wzory na opór zastępczy dla oporników połączonych szeregowo i równolegle. Trzy oporniki o oporach R1, R2 i R3 połączono A równolegle, B szeregowo, a następnie podłączono do źródła o napięciu U. Wyprowadź wzór na opór zastępczy dla każdej sytuacji. Patrzymy sobie na sytuację A, czyli na oporniki połączone równolegle. Ze źródła o napięciu U wypływa natężenie I. To natężenie rozdziela się w węźle A na trzy natężenia I1, I2, I3. Każdy z tych natężeń przepływa przez swój opornik, a następnie łączą się w węźle B znowu w natężenie I, które właśnie z tego węzła B wypływa. Patrząc na ten rysunek, możemy sobie zapisać następujące prawidła. I to się równa I1 plus I2 plus I3. Natomiast napięcie na każdym z oporników jest takie samo. Więc możemy zapisać U to się równa U1 to się równa U2 to się równa U3. Gdzieś na boku zapisuję sobie prawo Ohma. I to się równa U przez R i tego prawa do miejsca, do wzoru, w którym mamy natężenia, podstawiamy z odpowiednimi indeksami. A zatem w miejsce I podstawiam U podzielone przez RZ, to się równa U1 przez R1 plus U2 przez R2 plus U3 przez R3. I zgodnie z tym, co napisaliśmy tutaj wcześniej, napięcia są takie same, więc one nam się redukują i zostajemy ze wzorem na rezystancję zastępczą 1 przez RZ się równa 1 przez R1 plus 1 przez R2 plus 1 przez R3. Przechodzimy do sytuacji B. Ze źródła o napięciu U wypływa jakieś natężenie I i ono przepływa, nie zmieniając się, przez wszystkie oporniki. Natomiast jeżeli chodzi o napięcia na tych opornikach, to one muszą sumować się do U. A zatem spadek napięcia na oporniku R1 będzie u nas wynosił jakieś U1, na oporniku R2 jakieś U2, na R3 jakieś U3. I możemy sobie zapisać następujące tutaj prawidła, że U to suma wszystkich napięć, a zatem U1 plus U2 plus U3. Natomiast natężenie przepływające przez każdy opornik jest takie samo. I to się równa I1, to się równa I2, to się równa I3.
Gdzieś tutaj na boku zapisuję sobie prawo Ohma tak jak je pamiętam i to się równa U przez R. I przekształcam je w taki sposób, aby wyznaczyć z niego U. U to jest iloczyn natężenia i oporu. A zatem podstawiamy sobie do tego wzorku w miejsce napięć to, co wyznaczyliśmy z prawa Ohma, oczywiście z odpowiednimi indeksami. W miejsce U podstawimy I razy R Z, to się równa I1 R1 plus I2 R2 plus I3 R3. No ale tak jak sobie tutaj wcześniej napisaliśmy, wszystkie natężenia są takie same, więc możemy sobie stronami podzielić przez I. Natężenia nam się zredukują i zostanie nam wzorek RZ to się równa R1 plus R2 plus R3. Drogi widzu, jeżeli ten filmik był dla Ciebie pomocny, to oczywiście możesz zostawić łapkę w górę albo subskrypcję. Natomiast jeżeli masz jakieś pytania, coś tutaj było za szybko, to oczywiście pytaj w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.